26 marca. Niedawno filmowałam te moje piękne baziulki iwa. Wierzba iwa i baziulki. I były jeszcze takie tylko zwykłe kotki. A dzisiaj? <laughs> A dzisiaj już są małe żółte kurczaczki, po prostu obłędne. Na takim zwykłym krzaczku kupionym gdzieś tam, już nie pamiętam, bo parę lat temu. Hodowanym w wiadrze w ogrodzie. No w zeszłym roku dostała większą donicę, to fakt. Ale to dopiero od roku. I tak cudownie rośnie i tak co roku na wiosnę daje mi tyle miłości. Piękna jesteś, cudna jesteś. Strasznie kocham takie rośliny, które tak w okamgnieniu się pokrywają takim puchem i pyłeczkiem złotym. Cudo. Cudo. Zjeżdżam na poszczególne tutaj gałązki, do których mam dostęp. Filmuję i cieszę się. I tobie też tego życzę. Bye. Przyroda jest obłędna, wiosną jest po prostu jeden wielki cud się dzieje. Obłęd.